Siemaneczko. Właśnie wróciliśmy z hali z chłopakami. Gdzieś tutaj teraz na ekranie macie zdjęcie prawdopodobnie.
Generalnie tak gwoli ścisłości, to na tej hali nagraliśmy cały wstęp, z tym, że jak to na hali było takie echo, że w zasadzie nic nie rozumiemy, nic byście nie zrozumieli, więc, więc dobrze, że Tadziu nagrałeś ten wstęp i, i, i tyle.
No i tak. W tym tygodniu było dość ciekawie. Mamy trochę paczek, trochę pików. I to wszystko na pewno zaraz zobaczycie i przekonacie się, co trafiliśmy. Więc, więc to jest wstęp, bo tak jak to, tak jak to my, żaden z nas nie zagrał wstępu, nie nagrał wstępu, więc no. Więc to jest wstęp, więc trzymajcie się.
I done fought prepared for this moment. Now I'm off the ledge and I'm floating. Want my name in the rafters, name what you after, pain and the passion, reign as a champion.
Nieważne co trafię, nie, nie będzie komentarza żadnego, nie, nie odezwę się ani, ani słowem.
Zaczynając od pików, na które niekoniecznie byłem przygotowany, więc nie nagrałem na nie reakcji live. W pierwszym piku osiemdziesiąt jeden plus trafiłem Vertonghena w wersji Fantasy F U T. Było to na pewno bardzo, bardzo dobry traf, biorąc pod uwagę, że jest to upgrade'owalna karta. W następnym piku, którego również nie nagrałem, jeżeli chodzi o reakcję, był Bruno Fernandes osiemdziesiąt osiem, czyli całkiem niezły fuder pod przyszłe S B C. No i w ostatnim piku totalny szok, Houssem Aouar,
To jest prawdziwie olbrzymi potwór. Robi wrażenie.
osiemset tysięcy monet.
Więc lecimy z pierwszym pikiem z kampanii, z upgrade'owalnymi kartami, w którym mamy...
No.
Otwieramy mm, niekoniecznie lubiane S B C, e, tą torbę z kampanii, e, gdzie są same upgrade'owalne karty. Miejmy nadzieję, że będzie ona w miarę... No niestety nie jest ona w miarę i jest, można powiedzieć, że dość tragiczna. Ja sobie tu wybiorę Jadona Sancho tylko i wyłącznie ze względu na ocenę. No ale cóż, zdecydowanie mogło być dużo lepiej.
Cześć wszystkim, teraz przyszła kolej na mnie, ale zanim przejdziemy do FIFA, nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o tym, co dzieje się na prawdziwym boisku. E, jak pewnie dobrze pamiętacie, kilka dni temu, bo jesteśmy w momencie nagrywania tego materiału, jesteśmy kilka dni po awansie naszej reprezentacji na Mistrzostwa Świata do Kataru, tak więc jak widzicie, ta koszulka wzięła się nieprzypadkowo. I co? Trzymamy kciuki za naszych, e, ponieważ Mistrzostwa Świata już za trochę, no powiedzmy pół roku, coś takiego. Mistrzostwa Świata już za pół roku. I co? Przechodzimy do FIFA, zapraszam. Dobra, zaczynamy od dwóch player picków. Szczerze powiem wam, że nawet nie wiem, co w tych player pickach jest, po prostu zrobiłem je dla kontentu. Mm, s-, chociaż z tego, co widziałem, są tu na pewno headlinersy i Fantasy of FUT bodajże, coś takiego, ale nie wiem, lecimy. W pierwszym... Zapata, Boże. Bierzemy tego Simeone. Ale to jest tylko wyłącznie overall pod przepałkę, a w drugim player picku mamy... Nie. Nie, wiecie co? Nie. Zabierzcie to. Dobra, piki do zapomnienia jak zawsze. Ech, nie komentuję tego. Mm, i teraz mamy co? Mamy paczkę trzech piłkarzy, e, osiem pięć plus. E, no i liczę, że może wiecie, może tutaj wypadnie chociaż jakiś... Na Aouara nie liczę, ale taki Coutinho... Nie, Coutinho też nie, Coutinho za dobry. Chociaż jedna karta eventowa. Jedna karta eventowa i będę usatysfakcjonowany. Lecimy z tym. Mm, I co? Nie mamy karty eventowej. Dobrze, że chociaż jest walkout. No dobra, karta osiem dziewięć. O, może jeszcze coś będzie, co uratuje tą paczkę.
No.
Nie.
Eee, wiecie co, nie patrzyłem, co trafiałem inni z tych paczek i jak, mm, jak wygląda drop w, w tych paczkach. Aczkolwiek, no nie wiem, no. Ale nie, ta paczka jest, wiecie co, nie opłaca się tego robić, tak szczerze, więc yy, nie ma co. Nie dam się więcej na to nabrać. Na razie. Nic nie mówiłem. Ja pier...